Iwona i Ryszard mieli czterdzieści lat, kiedy postanowili spróbować swoich sił w świecie randek online. Dzięki portalowi My Dwoje odkryli, że miłość może czekać w najmniej oczekiwanych miejscach. Ich pierwsze spotkanie odbyło się na lokalnym festiwalu sztuki, gdzie oboje zafascynowani byli twórczością lokalnych artystów. Iwona, z wykształcenia historyk sztuki, i Ryszard, pasjonat malarstwa, od razu znaleźli wspólny język. Spacerując po wystawie, dzielili się swoimi przemyśleniami i emocjami, co szybko stworzyło między nimi wyjątkową więź. Każde kolejne spotkanie przynosiło nowe, niezapomniane chwile. Wspólne wizyty w galeriach i długie rozmowy o sztuce stały się ich codziennością. Iwona i Ryszard zrozumieli, że ich miłość jest jak piękny obraz, pełen kolorów, emocji i głębi. Ich historia pokazuje, że miłość może rozkwitnąć wszędzie, nawet po czterdziestce. Czy ty też masz podobne doświadczenia z randkami online? Podziel się swoimi historiami w komentarzach. Śledź nasz kanał, by odkryć więcej inspirujących opowieści i kliknij link do My Dwoje, by rozpocząć swoją przygodę z miłością. Zasubskrybuj, aby otrzymać próbne członkostwo na portalu.